Z Ewangelii według świętego Łukasza. Dlaczego jecie i pijecie z celnikami i z grzesznikami? To pytanie do uczniów Pana Jezusa, czyli do nas. Dlaczego jemy i pijemy z celnikami i grzesznikami? No dlatego, że człowiek je i pije z tymi, którzy są do niego podobni, z podobnymi sobie. Mamy rodziny pełne celników i grzeszników, mamy współpracowników, którzy są celnikami i grzesznikami, mamy przyjaciół, którzy są celnikami i grzesznikami i sami jesteśmy celnikami i grzesznikami. Z kim więc mamy pić i jeść? Z tymi, którzy z nami zasiadają, którzy chcą z nami usiąść przy stole. Wreszcie, z kim mamy pójść na mszę, jeżeli nie z tymi, z którymi na co dzień jadamy? Z naszymi przyjaciółmi, z naszą rodziną, z celnikami, grzesznikami, takimi jak my. Dzielimy się Eucharystią, aby stać się pięknymi, mądrymi, świętymi, błogosławionymi, pełnymi Bożego Ducha ludźmi. Tylko tak, jedząc i pijąc z innymi grzesznikami i celnikami na świętej Eucharystii, możemy się nawrócić. Oto odpowiedź. Do zobaczenia jutro.